Dzień dobry, witajcie. Dzisiaj będzie makijaż na weekend, troszkę koloru i zobaczycie, dziewczyny, jak fajnie będzie wyglądał kolor na dzień, bo my jesteśmy zwykle takie ostrożne, codziennie używamy brązów, beżów, takich kolorów, które nie rzucają się w oczy. Ja już właśnie, zobaczcie, nakładam podkład. Podkład oczywiście pielęgnacyjny, który daje mojej skórze wiele korzyści. Podkład, dziewczyny, który jest podkładem przeciwzmarszczkowym i tak samo jak pielęgnuje się na co dzień cudownym zestawem, który ma w swoim składzie takie składniki jak resveratrol, witamina B3 i peptydy. To samo mam również w podkładzie, dlatego bardzo ważne jest wspieranie skóry i ochrona na co dzień, dlatego podkład, pamiętajcie, jest ochroną skóry, on nie stanowi czynnika makijażowego, nawet jeśli się nie malujesz, ważne, abyś miała podkład. Ja już mam nałożony podkład, teraz, dziewczyny, puder mineralny, który bardzo pomaga paniom, które mają tłuste skóry, skóry mieszane. On pięknie wyrównuje makijaż, sprawia, że makijaż trzyma się długo. Pochłania nadmiar sebum, skóra się nie świeci, nie prześwieca i długo wygląda dobrze. Tym samym jest takim produktem, który utrwala makijaż i utrzymuje podkład na miejscu. Jeśli masz problem z podkładem, z tym, że on Ci spływa, nie trzyma się długo, dziewczyny, idzie lato, należy używać podkładu. Oczywiście w miarę dostosowujemy ten podkład do warunków atmosferycznych. On nie musi być ciężki. Podkłady Mary Kay są mineralne, skóra Wam oddycha. I dziewczyny, bardzo takim fajnym sposobem na to jest dobór podkładu do Waszej skóry, ale również zwrócenie na to, jaki to jest podkład, bo podkład jest bardzo ważny dla naszej skóry. Podkład Mary Kay jest niekomedogenny, jest leciutki, nie czuć go na twarzy, dosłownie jakbyś nic nie miała. Ale skóra jest jednak chroniona, skóra jest zadbana i jest taką tarczą ochronną, jeśli chodzi o słońce i inne czynniki, które z zewnątrz próbują zrobić nam duże spustoszenie na naszej skórze. Dziewczyny, ja mam dzisiaj inny <laughs> telefon, zobaczcie. W ogóle nie wiem, co tu się włączyło, jakieś dziwne, zwolnione ruchy. Także już mam taki podkład i puder mineralny. Dziewczyny, to jest takie fajne zestawienie, które pomoże Wam w te upalne dni, ale również jeśli macie problem, są takie fajne, nie pokazywałam Wam nigdy, chusteczki, bibułki matujące, zobaczcie.
Jest ich w opakowaniu 75 sztuk. One są dwa razy większe niż w drogerii i one, dziewczyny, pochłaniają nadmiar sebum. Dlaczego Wam o tym mówię? Bo to są chusteczki, które pochłaniają sebum, nie rozmazując makijażu. A wiele z Was właśnie w trakcie dnia ma problem z sebum, bo skóra się błyszczy. I zobaczcie, widać dokładnie, gdzie skóra mi się błyszczy. Ja jeszcze niedawno robiłam pielęgnację Wam, więc skórę taką świeżą, od razu po kremie. Te chusteczki właśnie pomagają przy redukcji sebum, natychmiast pochłaniają. Tutaj są zmielone włókna lnu, bardzo naturalne, świetne składniki, ale przede wszystkim nie rozmazują makijażu. To jest bardzo fajnym takim sposobem na to, by odświeżyć makijaż, zdjąć nadmiar sebum. No i również jeśli macie problem z okiem, dziewczyny, bo oko się rozmazuje, nie trzyma się kredka, nie trzyma się makijaż. Fajny sposób na to, żeby przygotować oko pod makijaż, trzeba odtłuścić, więc najlepiej to zrobić chusteczką, właśnie bibułką matującą. I teraz, dziewczyny, to co kolejna rzecz, którą warto zrobić, jeśli macie kłopoty z właśnie powieką, baza na powieki. Odrobinka, zaraz Wam pokażę, bo już mi się kończy. Ja tą bazę mam, nie pamiętam nawet kiedy ją kupiłam. Ona jest bardzo wydajna. Wystarczy tyle, odrobinka. I to jeszcze na dwoje oczu. Wklepujemy bazę. Ona sprawi, że makijaż utrzyma się przez cały dzień, nawet w takich trudnych warunkach, nawet w cieple, nawet w upale. Jeśli nie macie bazy, możecie wykorzystać puder mineralny, który również naniesie troszkę na powiekę i wygładzić ją. On jest również takim fajnym pochłaniaczem sebum. Tym samym ta powieka będzie sucha. Także bibułki, puder mineralny lub baza. Dziewczyny, dużo Wam może w tym pomóc. Wtedy makijaż jest trwalszy, te oko nie będzie tak się przetłuszczało. Teraz będę modelowała buzię. Dziewczyny, tu mam taki bronzer. Dzisiaj mam bronzer w pudrze. Bardzo pokochałam ten bronzer. To jest moje słoneczko w proszku. Ja to zrobię dzisiaj dużym pędzlem i delikatnie wymodeluję sobie właśnie twarz. Tak jakbyście robiły konturowanie, czyli dziewczyny, tutaj możecie zrobić takie wcięcia pod kościami. Jesteśmy starsze, to robimy to troszkę wyżej, żeby nie zaburzyć proporcji, żeby troszkę zmiękczyć te rysy twarzy, żeby unieść policzki do góry. Robimy troszkę wyżej.
I teraz Wam pokażę taki trik stosowany przez wizażystów dla pań dojrzałych, który bardzo fajnie zmiękcza rysy twarzy, bo im bardziej się starzejemy, te rysy są takie bardzo ostre, więc żeby je złagodzić, stosujemy taki trik, dziewczyny, z bronzerkiem, który sprawi, że Wasza twarz nabierze innych rysów. To jest, dziewczyny, duży pędzel i lecimy. To będzie konturowanie na wschód, zachód, północ, południe. To jest też takie lekkie opalenie buzi, bo jak słoneczko na nas świeci, opala nam najbardziej wystające części twarzy, więc mamy to samo w pędzlu, ale to również fajnie się sprawdza w przypadku pań, które mają dojrzałą cerę, które potrzebują troszkę właśnie więcej, czyli wschód, zachód, północ, południe, nie musicie się zastanawiać, jak to zrobić. Każda z Was ma pewnie duży pędzel, który Wam w tym pomoże, a produkt mineralny w proszku sprawi, że zrobicie to bardzo fajnie i szybko. Zakochałam się w tym pudrze, dziewczyny. Daje świetne efekty. Jest mniej skoncentrowany, bo zobaczcie, jest w proszku, więc nie ma takich szram. Jeśli chcecie szybko i efektywnie się opalić, to na pewno zrobicie to genialnie tym pudrem. To są pudry wygładzające, jednocześnie pielęgnujące buzię i które mają drobne minerały, rozświetlające skórę, ale one również nawilżają, bo mają taki skład, bo to jest nowość, które mocno zmiękcza skórę i nawilża. To jest nasz patent, dziewczyny, na piękną buzię, a mój na piękną opaleniznę. I dzisiaj będzie kolorowo. Szukam cienia do powiek. Ja sobie dzisiaj zrobię brwi cieniem. Brwi cieniem. Dzisiaj tak technicznie będzie. Cieniem espresso, to jest cień brązowy, cień, który pasuje do każdego typu urody i daje bardzo naturalne efekty. Zobaczcie. Witaj Dorotka, cześć, widzę już jedno oczko. Dzień dobry, mam nadzieję, że wszystko u Ciebie dobrze. O, witaj, cześć. Że się już dobrze czujesz. Ja dzisiaj robię kolorowy makijaż, taki, żeby pokazać paniom, że wszystkim kobietom, że kolor nie jest bardzo ciekawy i warto go włączyć do swojego makijażu.
Teraz, dziewczyny, dodam odrobinę różu, bo róż to taki bardziej sympatyczny wyraz twarzy. Dodaje świeżości i lekkości. Dorotka, możesz mi napisać, czy mnie dobrze słychać, bo ja na tym nowym telefonie nie ogarniam jeszcze. Jakoś dziwnie <laughs> mi. Będę musiała poustawiać, popróbować. Dziewczyny, róż. Róż jeszcze tutaj troszkę na powiekę. Jeśli jesteście zmęczone, warto. Dziękuję, już lepiej. O, dobrze, bardzo się cieszę. Róż to zawsze, dziewczyny, taka świeżość, kobiecość, delikatność. Fajny wygląd. Jeśli jesteś zmęczona, warto dodać ten róż do Twojego makijażu. On Cię odświeży, zrobi to natychmiast, będziesz zawsze wyglądać na sympatyczniejszą, na świeższą. Także róż, dziewczyny, koniecznie musicie mieć w swojej kosmetyczce. I rozświetlacz, który ja aplikuję na szczyty kości. Można zrobić trójki. Możecie dać go na szczyt nosa. On daje taki delikatny glow. Super widać i słychać. O, dobrze, cieszę się. Delikatny glow, dziewczyny, i ta skóra wtedy fajnie się odbija promienie i nasz róż i rozświetlacz. Dziewczyny mają świetne tutaj, zobaczcie, już mi się kończą, świetne takie pigmenty, które dla kobiet dojrzałych sprawiają to, że podkreślają urodę, nie zbierają się w zmarszczkach. No i oczywiście nie ma tego efektu, że będziecie się świeciły jak jajko. To jest właśnie tajemnica dobrych kosmetyków. Dlatego uważam, warto mieć takie kosmetyki, które sprawią, że po prostu będziecie się lepiej czuły. One też sprawią, że zaczniecie się przyglądać w swoim lustrze, zaczniecie się podobać bardziej, uśmiechać. No i na tym, tu jest właśnie, dziewczyny, nasza rola, żeby Wam w tym pomóc, bo to na co dzień sprawi, że pokochacie swoje odbicie w lustrze. I my zawsze mówimy, że rozkochujemy kobiety w kosmetykach, ale również w sobie, bo wtedy życie jest kolorowe i piękniejsze. Jak Ty jesteś zadowolona, to wszystko dookoła również. Teraz, dziewczyny, pierwsze co robię, to jest taki, zobaczcie, róż, który nanoszę sobie tutaj w załamanie i delikatnie konturuję oko.
To jest również taki trik, abyście zawsze, jeśli już macie trochę więcej latek, mogły sobie unieść tą powiekę, bo już czasem siła grawitacji działa i możemy fajnie zadziałać i wymodelować buzię i sprawić, że ten makijaż będzie świeższy, będzie wyglądał po prostu lepiej. No i Wy będziecie tym samym wyglądały lepiej. Drugi krok to, dziewczyny, cień taki jaśniutki biscotti, który sobie naniosę pod brew. Zobaczcie, pod brew. Delikatnie rozmazując, łącząc te dwa cienie, żeby nie było, wiecie, takiej linii, takiego przejścia. Tworzymy tutaj tą chmureczkę. Dzisiaj róż. Dobra, kolejny produkt to kredka. Dziewczyny, dzisiaj będzie kredka granatowa. Piękny kolor. To jest taki denim. Zobaczcie, to, nie wiem, czy Wy to widzicie. Ciemny denim. Granat. Naniosę ją sobie tutaj na linii, przy linii rzęs. Zrobię taką kreskę. Grubszą kreskę, nie do końca. I będę rozmazywać. Dziewczyny, pierw robię jedno oko, potem drugie, ponieważ kredka ma formułę wodoodporną i ją trzeba rozetrzeć. No i właśnie to robię. I w międzyczasie wysycha, nadając makijażowi bardzo dużą trwałość. Teraz powtarzam tą czynność, żeby dodać trochę więcej intensywności i koloru. Tutaj w samym kąciku zewnętrznym i również rozcieramy. To jest bardzo miękka kredka, z łatwością to zrobicie. Jeśli nie macie takich kosmetyków, które właśnie podkreślają Waszą urodę, które są dobrej jakości, z których nie jesteście po prostu zadowolone, zawsze możecie przyjść, wypróbować. Zapraszam na kawę, kawę z pięknem. To jest właśnie, dziewczyny, dla Was. To jest wizyta niezobowiązująca, także zawsze możecie do mnie umówić się.
I zapraszam Was serdecznie na taką lekcję. Dla wszystkich moich klientek mam lekcję makijażu, mam sesję spa, dziewczyny, i kosmetyki specjalistyczne. Jeśli jesteś klientką, nie byłaś u mnie na takiej sesji, to zapraszam serdecznie. Umów się, będziesz mogła wypróbować inne fajne sposoby na piękny wygląd. Zobaczcie. To ma być dzisiaj zupełnie inaczej, więc dodajemy kolor i drugie oko. Robimy to samo, powtarzamy tą czynność. Zobaczcie, kredka z łatwością się rozściera. To jest kredka bardzo miękka, także nie będziecie miały pouszkadzanej powieki. Nieraz te kredki, jakie kupujemy, są różnej jakości, mają różną twardość i no, same sobie produkujemy zmarszczki lub kłopoty na powiekach. Teraz, dziewczyny, dodam odrobinę różu, żeby to połączyć. Pędzelek, uciekł pędzelek. Wmasowuję ten wcześniejszy cień, czyli ten różowy, również w tą niebieską kredkę. Teraz, dziewczyny, kolejny cień, który dodam, to zobaczcie, taka śliwka. Jest to przepiękny cień i dodam go w kąciku zewnętrznym. Odrobinkę tego cienia w samym kąciku. On doda już zupełnie innej kolorystyki. I na dolną linię rzęs. To, co zostało, sobie wcieram w dolną linię rzęs. No i oczywiście kredka, dziewczyny. Dzisiaj będzie seledynowa, turkusowa, o, może lepiej turkusowa, którą sobie właśnie zaaplikuję tutaj na dół.
Coś mi tutaj się <laughs> rozmazuje dzisiaj. Dziewczyny, tak w 1/3 oka ja to robię, żeby nie zamknąć oka. I dodam jeszcze sobie granacik. Połączę te dwie kredki. Połączę te dwie kredki, które już szybko sobie rozetrę, żeby one uzyskały trwałość. Można tutaj wklepać również cień, ale ja już nie będę wklepywała cienia. Uważam, że wystarczą mi kredeczki. U góry są cienie. To są cienie mineralne. One będą się długo utrzymywały, mają fajną konsystencję i strukturę. Bardzo łatwo się rozcierają. Więc tutaj, dziewczyny, już mogłabym skończyć, ale dodam sobie jeszcze odrobinę jasnego cienia. Tego na samym początku, tego bazowego, na środkową część powieki i na kącik wewnętrzny. Żeby troszkę rozświetlić tutaj ten makijaż. On wtedy będzie taki bardziej delikatny. Jeszcze tylko tusz. Tusz Intensity, który nadaje rzęsom dużej objętości, podkreśla każdą rzęsę, nawet te najmniejsze znajdzie i dziewczyny wyciągnie, pogrubi, sprawi po prostu, że je będzie widać. Jest taki genialny tusz. Jeśli nie masz rzęs, to on na pewno je stworzy i zrobi z nich takie piękne, długie i zakręcone rzęsy. Umknęło mi troszkę, się rozładował. No zdarza się Dorotka, mi też często. Też mi się zdarza, ale już mam nowy, to on będzie trzymał tą baterię. Dziewczyny, ja musiałam 4 razy dziennie ładować telefon. To było coś strasznego u mnie z tym telefonem. Teraz mam nowy. Teraz widzicie moją skórę nawet z drobnymi niedoskonałościami. Ja normalnie widzę każdą kropkę. Zaraz się śmieję, że będziecie widziały też moje pory. No ale cóż, taka moja uroda, już się przyzwyczaiłam.
Warto, dziewczyny, mieć dobre kosmetyki, bo one naprawdę dużo dają. Sama przekonałam się na swoim przykładzie i dużo kobiet również ma takie problemy, że no ciężko jest znaleźć odpowiednie kosmetyki, więc zapraszam Was. Wkładanie cieni. Tak, Dorotka, powtórz sobie, bo nie wiem, czy Ci się podoba, ale mi to zestawienie bardzo się podoba. To jest takie dzienne zestawienie, więc tu użyłam małą ilość cieni. On bardzo fajnie wygląda, szczególnie z tą granatową konturówką. Już Wam powiem, które cienie użyłam. Cieni dzisiaj do makijażu oczywiście cień bazowy, cień Biscotti i tak w zasadzie jeszcze tylko dwa cienie. Cień taki bladoróżowy, czyli nasz, nie pamiętam jaką ma nazwę, jeśli jesteście zainteresowane, to piszcie, ja Wam odpiszę, śliwkę. No i konturówkę granatową i seledynową. To są konturówki wodoodporne, więc niewiele, niewiele dzisiaj użyłam tych kosmetyków, ale też można fajnie sobie, zobaczcie, wykreować świetny makijaż. No i jeszcze błyszczyk. Dlatego nie zawsze trzeba się malować tak szaro-buro, bo zwykle panie kupują brązy, beże i szarości, a ja dzisiaj będę kolorowa. <laughs> Ja lubię mieć dziś taki mały akcencik, który właśnie wydobędzie i sprawi, że ten makijaż będzie zupełnie inny. No i dzisiaj pokazywałam Wam, pamiętacie, bibułki matujące. One też są pomocne, szczególnie przy tym, jak jest gorąco, bo zbiera nam się na powierzchni sebum, skóra się wybłyszcza, więc to są takie, zobaczcie, leciutkie bibułki, które przykładacie do skóry i one dokładnie wyciągają tylko sebum, nie rozmazując nam makijażu, to bardzo istotne. To są drobno zmielone włókienka lnu, sama natura, bardzo gładziutkie dziewczyny. I zobaczcie, mają podwójną wielkość niż te, które kupicie w drogerii. W opakowaniu jest, dziewczyna, 75 sztuk. Naprawdę genialne. Będziesz miała na długo. One również właśnie pomagają przy makijażu oka, żeby przed makijażem, pamiętajcie, odtłuścić powiekę, odbić ten nadmiar, wytrzeć. Zabierze Wam to chusteczka, nadmiar tej właśnie tego sebum, które się zbierze. Ja robiłam sobie pielęgnację pół godziny temu, ale jednak już moja skóra, zobaczcie, wyprodukowała troszkę sebum, więc warto sobie, jeśli zależy Ci na długim makijażu oka, te sebum po prostu odtłuścić powiekę. No i jeszcze puder mineralny, który zawsze Ci się przyda, gdy jest gorąco, gdy właśnie skóra się błyszczy, zawsze możesz przypudrować i zawsze możesz go nałożyć w trakcie dnia. On również sprawi, że pochłonie te sebum i Twój makijaż utrzyma się cały, cały dzień. Dlatego dziewczyny, warto mieć takie produkty, które Wam służą. Jeśli takich nie macie, to zapraszam do wypróbowania Mary Kay, jeśli nie macie swoich konsultantek, swojego doradcy piękna, bo te kosmetyki naprawdę robią dużą robotę, co widać na naszych twarzach. Bardzo Wam życzę dzisiaj pięknego dnia, kolorowych makijaży. Dzisiaj jest słoneczko, jest ciepło. A ja dzisiaj, zobaczcie, ubrałam się kolorowo i dzisiaj będę się uśmiechała do swojego odbicia w lustrze, ale również do innych, by zachować tą energię, którą właśnie sobie już namalowałam na twarzy. Życzę Wam tego samego. I dziewczyny, pamiętajcie, tą energię, którą nosicie, czuć zanim jeszcze wejdziecie do pomieszczenia, zanim jeszcze odbierzecie telefon, więc warto sobie ją dbać o nią, żeby ona była. Między innymi możecie również zadbać o nią tym makijażem, bo to również sprawi, że podniesie Wam się Wasz poziom endorfin i będziecie bardziej zadowolone, bardziej szczęśliwe. To również udzieli się całemu otoczeniu dookoła i wniesiemy coś dobrego do tego świata, który pędzi jak szalony i nie zawsze jest tak fajnie, ale warto właśnie nosić ją w sobie. To też jest moim celem, by dawać Wam takie wskazówki, byście były szczęśliwsze, bardziej radosne i by żyło Wam się po prostu piękniej. Do zobaczenia, pięknego weekendu. Pa!